Ile mamy czasu, żeby przyszykować się do wojny? W ostatnim czasie pojawiło się bardzo dużo materiałów właśnie mówiących na ten temat. Ile mamy lat, żeby przyszykować się do odparcia agresji? Ile mamy lat, żeby przyszykować nasze wojsko, żeby było na tyle silne, żeby odeprzeć agresję. I pojawiają się różne okresy, pojawiają się różne lata. Początkowo 6, 8, 10 lat, później ta liczba zaczęła drastycznie spadać. I zaczęły się pojawiać informacje o 4-5 latach, o 2-3 latach i tego typu tytuły, wypowiedzi oczywiście są bardzo klikalne. Taki clickbait, że mamy 2 lata, żeby przyszykować się do wojny, że mamy 4 lata, żeby przyszykować się do wojny, no w niektórych przypadkach się dobrze klikają, u mnie się nic dobrze nie klika, więc nawet gdybym wszystkich przebił i powiedział mamy rok, a po roku mamy wojnę, to i tak byście nie klikali. Szkoda, no ale może to świadczy tylko o waszej inteligencji, że nie dajecie się nabierać na tego typu materiały. I może ja się wypowiem na ten temat, chociaż specjalistą nie jestem, ale wśród wielu tych wypowiadających się też tych specjalistów nie ma i wiele osób używa tego typu materiałów, żeby po prostu zrobić dużo szumu. Dużo szumu, który często przekłada się na jakieś zyski. Niestety u mnie to dużo szumu też nie chce przełożyć się na zyski, no ale porozmawiajmy o tym, ile mamy czasu. I od razu powiem, że nie wiemy, ponieważ po pierwsze nie jest nam znana data zakończenia tego konfliktu, który obecnie trwa, a to właśnie od zakończenia tego konfliktu, czy też raczej bardziej prawdopodobnie od przejścia tego konfliktu w fazę zamrożenia go, w fazę takiego zatrzymania się, dopiero od tej daty możemy mówić o wzroście potencjału naszego przyszłego teoretycznego przeciwnika. W czasie tego trwającego konfliktu raczej nie mamy co zakładać, że wzrost tych możliwości będzie jakiś skokowy. Tutaj, żeby odbudować te wszystkie zasoby, głównie chodzi tutaj o zasoby amunicyjne, musi potrwać kilka lat. I jedynym takim założeniem, że to by mogło być przyspieszone, może być to, że dojdzie jednak do zwycięstwa nad naszym wschodnim sąsiadem. Albo poprzez po prostu tak duże obniżenie zdolności Ukraińców, albo poprzez przejęcie władzy przez kogoś, kto będzie sterowany ze wschodu, z jeszcze dalszego wschodu. I to są jedyne rzeczy, które mogą spowodować, że ten czas, jaki posiadamy, jest krótszy. I tutaj jeszcze spójrzmy na logikę. Wiele osób uważa, że poczynaniami polityków kieruje logika.
I często tak jest. Niestety w wielu przypadkach, nie tak niewielu jakby się mogło wydawać, to ta logika, taka logika nasza, zwykła, normalna, ludzka, schodzi troszkę na plan boczny i bardzo często, no może nie bardzo często, ale często ta logika jest pomijana i dochodzi do wydarzeń, które przeczą wszelkim logicznym wydarzeniom. Na przykład do czegoś takiego doszło w lutym zeszłego roku, kiedy to został przeprowadzony ten atak, tylko że tutaj ktoś inny może powiedzieć, że logika była taka, że to zwycięstwo będzie szybkie. Dojdzie do szybkiego zajęcia terytorium, obsadzenia sobie sprzyjających władz, nie dojdzie do bronienia się i taka kampania trwająca kilka tygodni, tutaj w 3 dni czy nawet 2 tygodnie nie wierzmy, ale taka kilkutygodniowa kampania będzie po prostu zwycięska. Wiemy, jak się to skończyło, przerodziło się to w pełnoskalowy konflikt, który trwa już kilkaset dni, niedługo będziemy mieć 2 lata. I tutaj była logika i jej nie było, ponieważ logika podpowiadała, że sukces będzie szybki, a dla innych logika podpowiadała, tych stojących po drugiej stronie, że logicznie rzecz ujmując, z takimi siłami nie będzie sensu atakować. I tutaj chodzi mi o to, może wyjaśnię to dokładniej, chodzi mi o to, że niestety patrząc na coś logicznie z naszego punktu widzenia, czyli oni nas nie zaatakują, ponieważ jesteśmy na tyle silni, że jesteśmy w stanie się obronić, to postrzeganie tego tematu po drugiej stronie może być inne. Oni, patrząc na to logicznie w ich ujęciu, mogą uważać, że zaatakujemy ich, zadamy na tyle dużo strat ich infrastrukturze, ich dowództwu, że chociaż może nie będzie zdobyczy terytorialnych, może nie dojdzie do zajęcia całego terytorium, to jednak to osłabienie na przykład naszego państwa Polski będzie na tyle duże i na tyle szybkie, że sojusznicy nie przyjdą nam, nie zdążą przyjść nam z pomocą, chociaż w to nie wierzę, że na przykład może dojść do zajęcia państw bałtyckich. Musimy pamiętać, że to nasze logiczne postrzeganie najczęściej wynika z tego, że patrzymy na jakiś fakt już po zajściu tego wydarzenia. Już po tym, gdy wiemy, jaki był efekt. Nie wiedząc, jakie były te wartości wyjściowe. Więc nigdy nie patrzmy na te decyzje, zwłaszcza te dotyczące ataku, zwłaszcza te dotyczące rozpoczęcia wojny, patrząc w sposób logiczny z naszego siedzenia, patrząc na nasz punkt spojrzenia na tą sytuację. Ponieważ ten atak, jego konsekwencje nie muszą dotyczyć tego, że na przykład Polska zostanie zajęta, czy też część Polski zostanie zajęta, tylko że na przykład chodzi o to, żeby ten atak pokazał, że mamy taką możliwość i że musimy przy tym stoliku, można powiedzieć, tych, którzy decydują o tym, co się dzieje na świecie, musimy siedzieć. No nie my, tylko ci, którzy nas zaatakują. Ci, którzy atakują, myślą, że tym atakiem gwarantują sobie bycie dalej przy tym stoliku, przy którym dochodzi do decyzji o tym, co się dzieje na świecie. To nie musi być atak, którego celem jest zdobycz terytorialna, obalenie jakiejś władzy. To może być atak, za którym stoi logika, że dzięki temu atakowi jednak na przykład Rosja czy też jakieś inne państwo, tutaj wstawmy dowolne, przy tym stoliku pozostanie. Ponieważ obecnie to miejsce przy tym stoliku powoli, powoli zaczyna być tracone. A takie użycie siły może po prostu być czymś, co przyniesie efekty, że ten proces, można powiedzieć, odstawiania tego stołka od tego stolika przez innych będzie zahamowany. Więc zapomnijmy o logice. Zapomnijmy o tym logicznym postrzeganiu tego typu wydarzeń. No ale gadam, gadam, a nie mówię, ile lat mamy czasu. Bardzo ważnym elementem, gdy liczymy ten czas, tak jak powiedziałem, jest czas zakończenia obecnie trwającego konfliktu. Drugą rzeczą, o którą powiedziałem, jest ten brak logiki, logiki postrzeganej przez nas, ponieważ to, co dla nas jest nielogiczne, dla kogoś może być bardzo logicznym działaniem i my tego nie zrozumiemy, nie wiedząc, jak ta druga strona to postrzega. I to jest błąd, który był w historii bardzo często popełniany i no niekiedy dla nas kończył się tragicznie, nie tylko dla nas. Kolejną rzeczą jest to, że trwający konflikt oczywiście osłabia nie tylko naszego teoretycznego przeciwnika, jego na przykład zapasy amunicji, jego zapasy sprzętu ciężkiego, które bardzo szybko się wykruszają, ale również dotyczy to naszych zasobów. Głównie dotyczy to oczywiście tych zasobów dotyczących amunicji, ponieważ jeśli chodzi o sprzęt, to duża ilość tego sprzętu na przykład z Europy Zachodniej nie została aż tak bardzo przekazana. To my z prawie 400 czołgami, z kilkuset BWP-ami, z 200 armatochaubicami, z setkami ciężarówek, pojazdów, żeby nie powiedzieć tysiącami i gigantycznymi zasobami amunicji, to my jesteśmy na drugim miejscu, nie Korea Południowa, jeśli chodzi o dostarczaną amunicję, to my jesteśmy po Stanach Zjednoczonych i to nasza amunicja pozwoliła przetrwać 2022 rok. Nasze czołgi, nasze systemy przeciwlotnicze Tylko że o tym głośno się nie mówi. A szkoda. Chociaż może ta skala przekazanej pomocy mogłaby wielu obywateli naszego państwa po prostu zszokować i wiele osób byłoby zaskoczone, że tak dużo przekazaliśmy. Jedni powiedzą, żeby obronić Ukrainę, drudzy powiedzą, żeby osłabić naszego największego teoretycznego przeciwnika, trzeci powiedzą, że w ogóle nie powinniśmy tego robić. Tutaj może ja powiem w mojej opinii, że w obecnej sytuacji, w tej sytuacji, jaka była w tamtym roku, w tym roku, najprawdopodobniej będzie w przyszłym roku, to wspieranie było czymś, co przyniosło dla nas zysk. Że na tym nie byliśmy stratni, że tak powiem. Sytuacja się zmieni, może zmieni się postrzeganie w przyszłości, no ale w danej sytuacji jest to coś, co po prostu zwiększyło nasze bezpieczeństwo. Ale do sedna. Tutaj niestety te zapasy amunicji również po naszej stronie się zmniejszają. I tutaj mówię o całym NATO. I chociaż ruszają programy, ruszają dosyć niemrawo te próby zwiększenia produkcji tej amunicji, w niektórych miejscach odbywa się to bardzo skutecznie i ta szybkość, możliwości produkcyjne naprawdę wzrastają skokowo, to jednak w dużej części one nie rosną tak, jakbyśmy się tego spodziewali. Zwłaszcza, że gdy spojrzymy na ten konflikt, który toczy się za naszą wschodnią granicą, widzimy, jak dużo tego sprzętu potrzeba. Ile trzeba amunicji, ile trzeba pojazdów, ile trzeba zapasów, żeby to działało. I nie to, że mamy dużą przewagę technologiczną, że posiadamy środki bardzo celne, że posiadamy duże możliwości rażenia przeciwnika z bardzo dużej odległości, nie zmienia faktu, że nasze potrzeby, że jeśli chodzi o wyposażenie dla samolotów, dla czołgów, dla w ogóle wszystkiego, się zmniejszyło. Nie. Nauczką z tego konfliktu jest to, że te zapasy powinny być kilkukrotnie, żeby nie powiedzieć kilkunastokrotnie większe, niż się do tej pory spodziewaliśmy. Więc tutaj dochodzi do osłabiania nie tylko Rosji, ale też dochodzi do osłabiania państw wspierających Ukrainę. Musimy pamiętać, że oznacza to wprost, że nasze zdolności muszą być odbudowane, ale jak widać odbudowujemy w ten sposób, że pozyskujemy środki o wiele nowocześniejsze, o wiele lepsze. Jeśli chodzi o amunicję, to tutaj te umowy, o których się głośno nie mówi, a które są zawierane, które są już realizowane, jeśli one wszystkie zostaną, można powiedzieć, wypełnione, to ten zapas amunicji w przypadku Polski wzrośnie Kilkukrotnie. To jest bardzo optymistyczna wiadomość. Oby zostało to wszystko zrealizowane, nie mówiąc o tym, że będzie to amunicja nowoczesna, nowa, a nie taka, która już leżała dosyć długo w magazynie. Delikatnie to ujmując, ona oczywiście już tam nie leży, ona już wywalczyła to, że atakujący zostali zatrzymani. Naprawdę bez tego wsparcia z zeszłego roku to by wyglądało zupełnie inaczej. Szkoda, że o tym tak głośno się nie mówiło, a mówi się ci tyle dostarczyli, ci, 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 a później niektórzy jeszcze, nie powiem kto, mnoży te swoje rzeczy, które dostarczyła. Wartość tego sprzętu, amunicji, które dostarczyli razy 10, 20, 30, w niektórych przypadkach nawet chyba 100. Tak mi się wydaje, no ale się po prostu nie znam. Tak jak powiedziałem, ekspertem, specjalistą nie jestem. Tylko jakimś gostkiem z YouTube'a. No ale krążymy wokół tematu. Mam chyba dużo czasu dzisiaj, skoro tak gadam, gadam. Ile mamy czasu? Jeśli chodzi o ten czas, to jeśli chodzi o datę od zamrożenia konfliktu, który toczy się za naszą wschodnią granicą, byłoby to od 3 do 5 lat. Gdybyśmy mówili o ataku na państwa bałtyckie, nie o bezpośrednim ataku na Polskę, chociaż myślę, że to mogłoby być ze sobą skorelowane, czyli atak sił lądowych na państwa bałtyckie oraz atak na infrastrukturę Polski. Tak, żebyśmy byli zajęci naszymi problemami i nie mogli przyjść z pomocą państwom bałtyckim. Wiele osób zapyta, po co przychodzić państwom bałtyckim z pomocą? A odpowiedź jest prosta. Jeśli mamy bronić własnej niepodległości, to róbmy to na terenie innego państwa. Jakby ohydnie to nie brzmiało, to jest to bardzo ważna sprawa. Jeśli chcemy zwiększyć nasze bezpieczeństwo, jeśli chcemy ograniczyć możliwość ataku na nas, róbmy to na terenie obcego państwa. Ponieważ to, że państwa bałtyckie zostaną pokonane, zdobyte, a my im nie pomożemy, nie oznacza, że to bezpieczeństwo u nas się nie zmieni. Nie. My będziemy kolejni w kolejce. I jeśli nie powstrzymamy tego zagrożenia na terenie państw bałtyckich, oczywiście ze stratami, to niestety da nam to tylko rok, dwa, myślę, że maksymalnie 3 czasu, aż zostaniemy zaatakowani na własnym terytorium. A na własnym terytorium straty będą większe i do tego będą straty po stronie cywilów. Nie mówiąc już o wszelkich listach, na których będą ludzie, którzy mają zostać Mają po prostu zniknąć. A wywiezienie na Syberię to jest chyba najłagodniejszy wyrok. No, znajdą się też tacy ludzie, jak widać, którzy przyjmą ich najeźdźców z otwartymi ramionami i będą się bardzo dobrze czuli pod tą nową władzą. Co już widać, że tacy ludzie niestety są. Więc kilka lat, 3-4 lata, więc to jest coś, co jest dla nas bardzo ważne. Zwiększanie naszego bezpieczeństwa jest ściśle powiązane z obroną państw bałtyckich, ponieważ straty i tak niestety będą. Z tym musimy się pogodzić, ale lepiej, żeby straty cywilne, jak ohydnie by to nie brzmiało, ograniczyły się tylko do państw, które będziemy bronić. Po prostu odrzucając przeciwnika. Na terytorium nie Polski, tylko tego naszego sojusznika, zwalczając tego wspólnego przeciwnika. I właśnie dlatego powinniśmy bronić naszych sojuszników, ponieważ to przekłada się na nasze bezpieczeństwo. A to, że można powiedzieć, ograniczymy tą obronę, po prostu symulując, że no, broniliśmy ich, tylko odłoży to w czasie i tylko spowoduje, że to nasi obywatele, nasi cywile, no nasi współtowarzysze będą musieli ponieść tego ofiarę. Więc od zakończenia tego konfliktu, czy to zamrożeniem, czy to niestety zwycięstwem Rosji, będziemy mieli od 3 do 5 lat. Kiedy spojrzymy na to logicznie, kiedy spojrzymy na to w sposób logiczny, te 3-5 lat pozwoli już na odbudowanie sił, jeśli chodzi o te podstawowe, można powiedzieć, pojazdy, jeśli chodzi o odbudowę tego zapasu amunicji. I my nie spodziewajmy się, że na przykład za 3-4 lata od zakończenia się tego konfliktu, który trwa obecnie, zostaniemy my osobiście zaatakowani, tak pełnoskalowo, chociaż, tak jak powiedziałem, nasza logika tutaj może być błędna. Tutaj chodzi na przykład o atak na państwa bałtyckie. Państwa, które mają o wiele gorzej się bronić, mają o wiele bardziej ograniczone zdolności obrony, dlatego w naszym interesie jest zbudowanie wojska, które będzie w stanie je obronić. Ponieważ jeszcze raz podkreślę, lepiej bronić się na terenie innego państwa i ograniczyć w ten sposób straty po stronie cywilów w naszym państwie.
Kiedy nie obronimy Bałtyków, wówczas będziemy kolejni w kolejce. Jakkolwiek by to nie brzmiało, jeśli NATO nie będzie w stanie wybronić państw bałtyckich, oznacza to, że nie będzie w stanie wybronić Polski. I chociaż ja święcie wierzę w NATO, to jednak pamiętajmy, że ta sytuacja międzynarodowa jest zmienna. To wszystko się zmienia. I najlepszym gwarantem naszego bezpieczeństwa jesteśmy my sami. Jakkolwiek by to nie brzmiało, trzeba mieć sojuszników, bez nich jest to niemożliwe, ale trzeba być też sojusznikiem, tu w przypadku my w stosunku państw bałtyckich, który jest realnym sojusznikiem, który jest w stanie, broniąc te państwa, nie tylko je wybronić. Tutaj nie chodzi tylko, żeby wybronić Litwę, Łotwę, Estonię. Chociaż oczywiście tak po ludzku patrząc, właśnie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby oczywiście w ten sposób zwiększyć nasze bezpieczeństwo. Kiedy te państwa niejako zostaną zdobyte, oby nigdy do tego nie doszło, to my będziemy kolejni w kolejce. Kiedy NATO straci trzy państwa, to czwarte też jest w stanie stracić. Więc tutaj obrona państw bałtyckich nie jest takim widzimisię. To jest realna rzecz wpływająca na nasze bezpieczeństwo. To jest coś, co realnie przekłada się na nasze bezpieczeństwo. Czyli po prostu bronimy się, nie niszcząc naszego terytorium. I o to chodzi. I o to chodzi, jeśli chodzi o rozbudowę naszego wojska. Żebyśmy byli w stanie posiadać na tyle dużą siłę, żeby być gwarantem bezpieczeństwa na naszym terenie. Tak to wygląda. No ale znowu nie powiedziałem, ile mamy lat. Tak jak powiedziałem, 3-4 lata, może 5 lat od zakończenia trwającego konfliktu, jeśli oczywiście ta gospodarka rosyjska cały czas będzie w trybach wojennych, nie zapadnie się i będzie miała wsparcie zewnętrzne, które to wsparcie nadal posiada. I chociaż ta gospodarka mocno obrywa, to musimy pamiętać, że niestety tutaj patrzymy na to też również ze swojego punktu widzenia. Odbierając to, co się dzieje tam, mając naszą wiedzę. A tam jest to przedstawiane w inny sposób. A człowiek potrafi znieść bardzo dużo, kiedy straszy się go, że to jest walka o cały naród, że to jest walka o istnienie i on będzie jadł tą kaszę z tym jajkiem za 10 razy więcej niż jeszcze rok temu, ponieważ będzie czuł to zagrożenie. My też byśmy byli w stanie do tego się przystosować, więc myślę, że to może jeszcze troszkę potrwać. Jeśli chodzi o ludzi, którzy się szybko przystosowują do nawet najbardziej przerażających warunków, a jakakolwiek forma, można powiedzieć, buntu, No, spotyka się tam z dosyć szybką reakcją i to taką reakcją, która kończy się nawet i to taką reakcją, która najczęściej kończy się źle nie tylko dla tego, który się buntuje, ale dla całej rodziny, dla sąsiadów, dla znajomych. Czyli mamy czas, ale tego czasu wcale nie jest tak dużo. I chociaż wiele osób powie, że te przygotowania do tej przyszłej, oby niedoszłej wojny trwały, były prowadzone bardzo szeroko, to myślę, że te przygotowania nie są nastawione na konflikt za 2-3 lata, czy tam na przykład do końca 27 roku, tylko są nastawione na troszkę dalszy horyzont czasowy, czyli na przykład 2030-2031. I chociaż najprawdopodobniej w mojej opinii nie będzie to bezpośredni atak na Polskę, jeśli oczywiście się coś nie zmieni, to jednak będzie atak na naszych sojuszników, a atak na nas po prostu się przełoży w czasie. Nie oznacza to jednak, że atak na naszych sojuszników, czyli na państwa bałtyckie, będzie dla nas czymś, co można powiedzieć, będzie, jakby to powiedzieć, czymś, co nas nie dotknie. Atak na naszą infrastrukturę na pewno będzie przeprowadzony. Na nasze ośrodki dowódcze również. Kiedy ktoś już podniesie rękę na trzy państwa natowskie, to nie będzie bał się podnieść ręki na państwo czwarte. Tylko że to nam da tylko troszkę czasu. Jeśli nie wybronimy Litwy, Łotwy, Estonii, to da nam to troszkę czasu. Może 2 dni, może 3 tygodnie, a może 2-3 lata. A dlaczego myślę, że nie szykujemy się na konflikt na przykład za 2 lata, czyli na przykład w 25-26 roku? Z bardzo prostego powodu. Kiedy szykujemy się na konflikt, pierwsze co to szykujemy logistykę. A u nas albo ktoś zapomniał, że ta logistyka ma pewne niedomagania i ten krab K9, K2, Abrams, Leopard, Homar K, Homar A może mieć duże możliwości, to jednak bez tysięcy ciężarówek, bez tysięcy jelczy i tych wiecznie żywych starów to nie zadziała. Nie będzie paliwa, nie będzie części, smarów, amunicji, niczego. I myślę, że dlatego nie szykujemy się na konflikt za 2-3 lata. My szykujemy się na dostarczenie maksymalnie dużej ilości sprzętu za 2, 3, 4 lata, tak do końca 27, 28 roku, żeby ten sprzęt już u nas był, żeby wyszkolić odpowiednich ludzi i żeby oni byli po prostu, jakby to powiedzieć, zdolni do użycia, do działania.
Bez tego oczywiście nie będzie szans na wyszkolenie, wytrenowanie odpowiedniej liczby osób. Musimy jednak pamiętać, że jest wiele zmiennych, które mogą oczywiście albo przyspieszyć, albo opóźnić to zagrożenie. Bardzo ważną sprawą jest to, że często podkreśla się, że nie mamy czasu. Nie mamy czasu, ponieważ zapomnieliśmy, że powinniśmy to wszystko zacząć bardzo dawno temu, przynajmniej kilka lat temu. Ale to, że nie mamy czasu, nie oznacza, że możemy ten czas, choćby jak krótki, wykorzystywać w sposób nierozsądny, w sposób taki, który w realny sposób nie zwiększy naszych możliwości. I tak mówię tutaj o szkoleniu rezerw, o tworzeniu rezerw, o logistyce, zapasach. I o tym, żebyśmy sobie uświadomili, że państwa bałtyckie, które będą celem pierwszoplanowym, a może nie, może to właśnie ten główny filar wschodniej flanki, czyli my zostaniemy zaatakowani jako pierwsi, wtedy te państwa bałtyckie, ich możliwości obrony będą mocno ograniczone. Może tak to wyglądać. No ale to tutaj już mówimy o pisaniu scenariuszy. Wracając do tematu. Szacuje się, że większość tego zamówionego sprzętu dotrze do nas do 27-28 roku. Niektórzy wskazują rok 2028 jako ten, w którym Chiny zaatakują Tajwan, ponieważ wówczas będzie ta data najbardziej optymalna dla Chin. I oczywiście może być to zgodne z prawdą, nie wiem, to nie jest kierunek, na którym się znam, chociaż o sprzęcie, który jest w Tajwanie czy też w Chinach mógłbym porozmawiać, no ale o polityce nie tak dużo. Dlatego ten sprzęt, który zostanie dostarczony do tej daty, 27-28 rok, to sprzęt, który będzie w pełni operacyjny najwcześniej w 30 roku. I właśnie dlatego uważam, że tak się szacuje, że ten konflikt może dojść właśnie do niego wówczas. 30 rok, czyli czas, kiedy większość tego sprzętu już zostanie niejako wdrożona. No ale to wszystko to takie moje gdybanie, które może się po prostu nigdy i oby się nigdy nie sprawdziło. Więc no niestety nie jestem specjalistą, nie jestem ekspertem, więc nie odpowiedziałem wam na pytanie. Chociaż przebiję wszystkich, powiem za rok i może to będzie się klikało. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.